Dzisiaj Pchełomobil dowiózł nas do ogródka, do ogródka, którego nikomu nie trzeba przedstawiać, ponieważ jesteśmy gdzie? Dzień dobry, dzień dobry, witam na dzisiejszym vlogu, na dzisiejszym wtorkowym vlogu. Dzisiaj Pchełomobil dowiózł nas do ogródka, do ogródka, którego nikomu nie trzeba przedstawiać, ponieważ jesteśmy gdzie?
W Suszcu! Suszec dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Cóż tu? Tak, jesteśmy u szamanka, w tym roku nie ma oficjalnego dżemiku, ale są luźne jazdki i będziemy jak jeździli?
Szybko i dobrze.
Dokładnie, dziękuję Adam za pięk piękną wypowiedź.
Znowu
Znowu będziesz w pierwszym klipie na moim vlogu, cóż za wyróżnienie.
drugi, drugi raz.
Dobra, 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 spójrzcie, zebrało się sporo samochodów, sporo dobrych, sporo dobrych kaskaderów jest, więc będzie z kim pojeździć, będzie co pooglądać, będzie co porobić. Jest ze mną oczywiście pani, pani operator, jest pani operator dla odmiany, pani operator już o własnych nogach się porusza, co mnie bardzo cieszy. No i co, no i polatamy sobie hopeczki, hopeczki polatamy, tutaj jakaś tam paca, do gąbek poskaczemy. O, mamy gospodarza tutaj, mamy gospodarza, ale teraz wam pójdę, pokażę wam nowość, nowość w ogródku. Idziemy do głównej nowości, ale po drodze jeszcze pojawiły się tutaj podwójne wybicia na hopach, zamiast spine'u na lądowaniach pojawił się po prostu kicker z mniejszymi przelotami. Tutaj mamy Przemka Abramowicza, jak tam fiuta?
Super, ciepło, pięknie, polecam.
Jasne, przed chwilą narzekał, że na tej pustyni nie do życia i bardzo cieszy się, że już jest w Polsce. Dobra, idziemy, zbliżamy się do nowości, czyli do quartera, do ogromnego quartera na rezibox. Dwa trzymetrowe quartery po środku rezibox. Tutaj mamy naszego krakowskiego zawodnika Czabana, który będzie dzisiaj robił salto z no-handem, czy nie będzie?
Będzie, będzie.
No, no to trzymamy za słowo, słowo się rzekło. Pyk, pchełę oczywiście mamy. Tutaj mamy pchełę, pchełę na quarterze. Mamy pchełę dzisiejszego szofera, kierowcę.
Cześć!
Właściciela pchełomobilu, a skoro mowa o mobilach, no to seka. Seka trzeba pokazać. Piękna sprawa. I plan jest taki, że pojeździmy, yy, pogadamy, dobrze się pobawimy, yy, pokorzystamy z tego pięknego słońca. Widzicie, krótki rękaw, bo jest naprawdę ciepło. Zaraz wleci długi, ale to ze względu nie na temperaturę, tylko oczywiście na, na poduszkę. Wiecie jak jest. Łokieć, no łokieć jeszcze, jeszcze tutaj gdzieś przypalony po jakichś ostatnich, ostatnich wojażach, szamanek. Dwa whipy na rozgrzeweczkę. No nieźle, nieźle, nieźle. Dobra, i co? I coś przywlogujemy dla was oczywiście. Przyjechałem tutaj z pchełą, więc godzina obsuwy rano, standardowo godzina obsuwy po południu ze względu na zmianę czasu. W ogóle dajcie znać w komentarzu, co myślicie o zmianie czasu. Poczytam komentarze, zobaczymy, czy myślicie tak samo jak ja. Jest karawan, czyli jest i, czyli jest i czubaka, jest czubaka. Ciekawe, czy będzie jeździł. Ochraniacze, ochraniacze, ubrał, ubrał ochraniacze. Rower wyciągnął. Będzie latany, będzie latany. A tu Paweł Turbo. Paweł Turbo, co ostatnio tutaj raczej jako konstruktor, inżynier, spawacz kickerów, a nie zawodnik, więc jeszcze jakaś odmiana. Kamil Zielonka. Cyk, nawet tego odmrozili gościa.
A ja ty chcesz bez.
Cyk, tutaj przeciąłem, przeciąłem zjazd, niedobrze, tak się nie robi, absolutnie naokoło trzeba wracać. Ale dobra, mamy hopeczkę, dawno nie było takiego lociku, mega szybko się jedzie. W zasadzie dużo dual, dużo skateparku, Przemka nagramy, flip bar, a dwa bar to tak jak, tak jak u mnie flip bar no handa trzeba będzie zrobić, przypomnij mi pani operator później, bo akurat tak jest fajny locik do flip bar no handa. W sam raz, tutaj o, przypozuję do zdjęcia, jeszcze mamy tutaj fotografa.
Hello.
Wszystko jest, wszystko jest. Co, hopeczki są, hopeczki też trzeba będzie polatać, to wiemy jak działa basen, to, to jasna sprawa. Choć do basenu też planowałem poskakać, ale słońce tak szybko znika. Więc teraz co, teraz co? Teraz nagramy kogoś tu i idę na hopeczki. Oddawaj tutaj Długosza. No, chyba leżeć. Jak mamy, mamy hopy, dawaj z gospodarza od razu. No, trzy whipki od gospodarza, no. No nie obija się, nie obija się, nie ma co gadać. Pierwsza hopa jest hipem, stąd tego nie widać, ale jest hipem. Dawid ma tutaj czterysta tam dwadzieścia stopni rotacji do zrobienia, może troszkę więcej. Ja mam koło trzystu stopni, trochę mniej. I o dziwo chyba wolałbym mieć więcej, bo jest dość dużo przelotu. No i trzeba się, no, uważać, żeby nie przekręcić, ale całkiem fajnie. Druga, druga działa cudownie. Wcześniej na drugiej był kiepski kicker, mega stromy. Teraz jest y, gładziutki. To jest kicker, który wcześniej był tu na pierwszej. No działa wyśmienicie, więc na chwilę się tu zatrzymamy. Y, pykniemy jeszcze jakiegoś triczka, potem quarter, a potem zmotywujemy czubakę i pchełę do jazdy, bo się, bo się obijają. A! No i to jest właśnie, to są właśnie uroki Reziboxa. Nie jest ultra miękko, ale jest ultra ślisko, dzięki czemu nic nie boli, nic się nie przypaliło. Miał być długi rękaw, zapomniałem, ale nie, fajnie, fajnie. Fajnie było, uślizgnęło. No to co, powtóreczka. Dawaj tutaj Kamila Długosza. Dokładnie to samo. Dokładnie ta sama sytuacja. Gdzieś tam było, było blisko, ale nieperfekcyjnie, więc uślizgnęło.
Aaaa! Kurde! O, na korkę by to zdecydowanie było, tak mi się wydaje. Jak oglądnę klip, to, to będę wszystko wiedział. No poślizgnęło, no ale to znaczy, że nie jest idealnie i trzeba, trzeba po prostu robić dalej. Teraz chwilę poczekamy, bo Dawid będzie dobrego bangera ładował na dużej, na dużym rezi. Twister no hand do bar spina! I bezpiecznie wjechał na tył. Będzie dobrze! Cyk! Kurczę, a jeszcze tak jadę, zerkam tam z boku, ktoś jedzie na dużą hopę. Ja nie wiem, czy kręcić, czy nie kręcić, nie wiem, kogo pani operator nagrywa. No, a siódemka wyszła. No przez to, że mózg wyłączony, to wyszła. Choć była tak chyba co średnia, nie panie Pawle? To teraz duża hopa i quarter, quarter, duża hopa. Nie, teraz Dawid ładuje trik, a ja...
Oglądamy.
Ale my oglądamy. Dawid pełne skupienie i leci. A. Będzie co z tego?
Odjechane. Nie wiem, chyba nie.
Czyściutko mamy, gratulacje.
Brakuje mi rotacji. Brakuje siły.
Do, do Szwecji. Jedziemy do Szwecji?
Jak to mówią Polacy, za mało mięsa zjadł i nie ma siły.
No. Jest i kiwak, odmrożony kiwak. Ale się brało! Dokument Zięcina. Coś tam przypalił kolega.
Przypaliło, no. To będzie na co dzień.
O! O, panie kolego! Ty dawaj kesza z barem.
Przywaliłem.
Nie, wiesz co, nie mam siły dzisiaj, ale robię flare whipa.
Dobra. A ty, czuben, co? Się obijasz.
A jestem styrany po kurwa całym tygodniu łagru.
Flip whip.
O!
O!
O! Bad boy wojszowe!
No nie! Kurwa!
Lecisz tego... Tam, a tamto!
Przemo. Korcia. Przyjechał z pustyni. Ajajajajaj. Dobra, ubrałem, ubrałem długi rękaw. Flip bar do mm, prawie no handa. I kłoterek, yy, kłoterek zaraz przetestujemy. Sporo na niego musiałem hamować. Yy, znaczy sporo hamowałem, nie musiałem, bo w sumie jakbym nie przyhamował, to bym leciał yy, wyżej. Ogólnie one są, widzicie, te kłotery są wsunięte za rezibox, powinny być wysunięte troszkę do przodu. Taki mały błąd, ale Dawid mówił, że do poprawki w najbliższym czasie. Yy, także co? Yy, flip bar no hand. Flip bar no hand.
Cyk, tak tutaj kurczę na krawędzi tego quartera, ale jak zrobiłem flip barolda, od razu chciałem wykorzystać quarter, coś się zrotować, bo słońce mega szybko schodzi na dół, tam spora kolejka. Ło, ale fajnie, fajnie, fajnie się jeździ. Pcheła, gdzie w ogóle jest pcheła? Widziałeś gdzieś pchełę, pani operator?
<laughs> Nie widziałam.
Pcheła się odnalazł. Co to już wakacje?
Ne alko. Ne alko. Nie wolno pić.
Mmm, od południowych sąsiadów.
Hmm? Nie wolno pić, jak jest.
Dobra, i do, jak, jak pojeździłeś?
Ja no spoko, ja sobie na hopkach latam. Nie.
Ciemno się robi, pora na podsumowanie jakieś.
Mm, nie no, ja sobie tak asekuracyjnie latam, jakoś zajawy na poduchę nie mam dzisiaj.
No to dobrze było wpaść jeszcze w tym roku tu, nie?
Tak, tak, no ale jednak ja preferuję trailsy. Jakoś tak.
Wiadomo, du co dual to dual.
O, to dokładnie.
Ten ziomal przed chwilą się mnie pytał, jak zrobić front flipa. A i pan Paweł pięknie wytłumaczył. Więc kto, kto pięknie wytłumaczył?
No pan Paweł!
Gratulacje, gratulacje. Jest radość. Cyk, i Pcheła wreszcie jedzie. Suicide do bara na hipie. I na drugiej trzy topo do bara. To Dawid chyba ostatnia okazja w tym roku, nie?
No, prawdopodobnie sezon się kończy. Ostatni ładny weekend pogody. Więc fajnie, że się tu spotkaliśmy w takiej grupie.
No.
To mi ufasz, chłopie.
No ja mówię, że double flip to sztuczka, która zawsze wchodzi, tyle razy to powtarzałem.
Ja sobie sam nie ufałem.
Bartek robi przede mną, mówi, ale może mnie wyjść, nie, za mną mnie to stresuje, no ale no nic, no to nie tylko mi wychodzi, no ale i ze mną zawsze, zawsze wychodzi, no. No tak to już jest z tymi double flipami. Fajna sprawa, no i chyba tym kończymy. Ja jeszcze coś poskaczę, ale nagrywanie jest stanowczo za ciemno. I co? No i bardzo fajnie spędzony dzień, tylko że za krótki, za krótki. Chciałbym, żeby się jeszcze udało w tym roku tutaj wpaść, bo jest tutaj co robić. Naprawdę jest masa sztuczek tutaj do odhaczenia. Przemek, jak się bawiłeś dzisiaj? Świetnie! Wyśmienicie. No właśnie i myślę, że każdy, kto dzisiaj tutaj jeździł, się bawił tak samo jak Przemek, bo naprawdę dobrze. Yy, szkoda tylko Kamila Długosza, który sobie troszkę zepsuł kolanko przy tej flarze z whipem, ale generalnie bardzo, bardzo dobry dzień. No a wracając do tego komentarza tam, yy, czy to jest jakiś tam konflikt interesów, jak Tiger, coś tam, byk, coś tam, coś tam. No jak może być konflikt interesu? No proszę was.
To będzie, myślę, że na tyle.
Cyk.
Nie ma spiny.
Cyk.
Dasz spróbować?
Moi drodzy, pewnie, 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 zaraz będzie degustacja.
Dasz spróbować?
Yy, dobra, spin być nie może, przecież to są tylko kaski firmy, yy, z którymi współpracujemy, więc yy, trudno, żeby była jakaś spina między nami, kiedy jeździmy, znamy się tyle lat, no to tak po prostu nie działa, przecież, no ja nie wiem, nie wiem co tu w ogóle tłumaczyć, nie ma, nie ma, nie ma żadnego problemu, no ale, ale miniaturka będzie fajna. Yy, ty,